Cześć, z tej strony instruktor pierwszego kontaktu. Cieszy mnie to, że kanał się dobrze rozwija, jest nas coraz więcej, ale większość z Was ogląda mnie bez subskrypcji. Dlatego, drogi widzu, proszę, wesprzyj mnie jako twórcę, zasubskrybuj ten kanał, polub ten film, mnie to motywuje do dalszego tworzenia dla Was materiałów. Dzisiaj przed nami znowu jest Canik i będzie on idealnym kandydatem do przeprowadzenia dzisiejszego odcinka. Co prawda już wczoraj miałem dla Was odcinek, ale trwał on 28 minut, dlatego postanowiłem go rozbić na dwie części, żeby po prostu dla Was było przyjemniejsze do oglądania i żebyście mogli więcej wiedzy zaczerpnąć. Bo ten materiał, który dzisiaj, będzie idealnym wstępem do następnego odcinka. Dlatego z okazji zbliżających się świąt, ja chciałbym Wam życzyć przede wszystkim zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt, bo jeśli mamy zdrowie i rodzinę, to resztę spraw załatwimy sobie sami, czego Wam serdecznie życzę. Dlatego nie przedłużając, przechodzimy do odcinka. Jak widzisz, drogi widzu, właśnie zmieniliśmy scenerię, dlatego koniecznie zostaw komentarz, czy ta się Wam podoba, czy wracamy do poprzedniej. Ja jako twórca zwracam szczególną uwagę na swoich odbiorców, dlatego chcę, żeby filmy były nagrane dla Was bardzo jasno, wyraźnie i przejrzyście. Dlaczego instruktor pierwszego kontaktu? Dlatego, że swój instruktaż kieruję dla osób, którzy dopiero zaczynają się interesować bronią palną i strzelectwem, chcieliby zdobyć podstawową wiedzę na temat zachowania się na strzelnicy, na temat bezpiecznego obsługi broni oraz oddać swoje pierwsze świadome strzały pod okiem instruktora. Kieruję również instruktaż dla osób tych, którzy są przed zakupem pierwszej jednostki broni, bądź już mają swoją pierwszą jednostkę broni, a tym samym chcieliby zwiększyć swoje kompetencje oraz umiejętności strzeleckie. Ja jako instruktor największy nacisk kładę na świadomość i bezpieczeństwo. Jest to dla mnie absolutny priorytet, a na strzelanie dziesiątek przyjdzie jeszcze czas. Wiem, co mówię, bo strzelam już 9 lat. Wspomniałem, że Canik będzie idealnym kandydatem, ponieważ jest on skonstruowany jak większość współczesnych pistoletów. Zanim zaczniemy jakokolwiek omawiać broń, należy ją sprawdzić. Strzelec musi wiedzieć, w jakiej kondycji się znajduje jego broń. Żeby sprawdzić, czy broń jest rozładowana, należy przede wszystkim wziąć ją do ręki. I od razu Wam powiem, jest coś takiego jak trigger discipline, czyli wyuczony, podświadomy nawyk, absolutnie niezbędny do bezpiecznego obchodzenia się z bronią. Tak walczy z rutyną, zapobiega oddaniu niekontrolowanego strzału, czego byśmy bardzo, ale to bardzo nie chcieli. Od razu powiem, jest on społecznie pożądany w środowisku strzelców.
A polega on na tym, że odkładamy palec wzdłuż szkieletu. Im będziecie bardziej ostrzelani, zaczniecie się po prostu na to łapać. Podczas gry w paintball, podczas gry w ASG, podczas obsługi jakichś prostych narzędzi, wiertarka, wkrętarka, wyrzynarka, ten palec zawsze będzie szedł w bezpiecznym kierunku. Dlatego nie przedłużając, jak sprawdzić, czy broń jest rozładowana? Wyobraźcie sobie, że mamy zwarcie instalacji elektrycznej. Co w tym przypadku robimy? No jasne, zawsze odcinamy źródło zasilania. W tym przypadku będzie to magazynek. Aby odpiąć magazynek, należy nacisnąć na przycisk zwalniania magazynka. W większości współczesnych pistoletów znajduje się on właśnie w tym samym miejscu. W starej Beretcie 92S znajdował się on tutaj, był mało ergonomiczny. W polskim Wanadzie i Czaku znajdował się na dole chwytu. Bardzo cenię sobie rozwiązanie Walthera P99, znajduje się wzdłuż kabłąka. W wersji polskiej został on dodatkowo jeszcze przedłużony, co bardzo korzystnie wpływa na jego ergonomię. Jak to Polacy chcieli przeoszczędzić i wsadzili plastikowe płytki, które z biegiem czasu pękały i doprowadziły do paru nieszczęść, ale to tylko taka ciekawostka. Dlatego nie przedłużając, jak wspomniałem, odpinamy źródło zasilania, sprawdzamy podajnik, nic tu nie ma. Wiem, że magazynek jest już przejrzany. Teraz sprzedam Wam tipa, jak zostawić zamek w tylnym położeniu, mimo że nie mamy pustego magazynka. Żeby to zrobić, wystarczy palcem podważyć dźwignię zrzutu zamka i ociągnąć zamek w tylne, skrajne położenie. Jak widzimy, zadziałało. Kolejną rzeczą, która nas interesuje, jest sprawdzenie gniazda magazynka oraz komory nabojowej. Ja widzę, że nic tu nie ma, jest bezpiecznie, mogę w sposób świadomie zrzucić zamek. Żeby zrzucić zamek, szkoły są dwie. Albo naciskamy na dźwignię, albo ciągamy zamek do tyłu i on sam nam opadnie, co Wam zademonstruję. Teraz już broń mamy przejrzaną, zamek zrzucony, iglicę napięto. Możemy oddać świadomy strzał kontrolny w bezpiecznym kierunku. Czyli w tym momencie dopiero mogę położyć palec na języku spustowym, ściągnąć go do tyłu, który wykona cały ruch szyny spustowej w tył, który opuści nam iglicę. Padł suchy strzał, wiem, że broń jest bezpieczna. Teraz możemy porozmawiać na temat broni. Może na początek omówię z Wami podstawowe warunki bezpieczeństwa, tak? Czyli tak jak mówiłem, palec na języku spustowym kładziemy tylko w momencie, kiedy chcemy oddać świadomy strzał. Czy to będzie kontrolny, czy zastosowaniem amunicji penetracyjnej.
Atrapę, jak i prawdziwą broń, tak, zawsze traktujemy jako broń bojową, tak, i oraz gotową do strzału. Nie dopuszczamy do sytuacji, gdy pozostawiamy broń bez nadzoru. No i oczywiście nigdy nie kierujemy światła lufy w kierunku ludzi, zwierząt, maszyn, narzędzi i instalacji. Tak, wylot lufy kierujemy tylko w kierunku wroga. Oczywiście na placu boju. Omówmy sobie podstawową budowę i jak takiego Canika rozłożyć. Powiem Wam po raz kolejny. Pierwsze co zawsze odpinamy magazynek. Teraz, aby zsunąć zamek ze szkieletu, wystarczy odciągnąć go do tyłu i ściągnąć ten przycisk, który odpowiada nam za blokadę zamka, tak? I teraz mnie się zapytacie, dlaczego nie ściągam go w przód. Ponieważ tutaj blokuje mi wyrzutnik, tak? I muszę broń unieść. W większości współczesnych pistoletów byłoby to zsunięcie, a w przypadku założenia było to wsunięcie, tak? Ale jak widzicie, ja Wam tu zademonstruję, nie dam rady, ponieważ wyrzutnik mi blokuje, czy to podczas zsuwania, czy to podczas nakładania, tak? Mamy podstawowe elementy broni, o których Wam opowiem, tak? Zamek, szkielet, magazynek. Ja już nagrywam na koniec odcinka, schowałem właśnie broń, dlatego porozmawiamy o amunicji. Przed sobą mamy prawdziwą amunicję, jest to amunicja scalona, amunicja bojowa. Omówimy jej budowę właśnie na jej przykładzie. To, co mam w ręku, jest to amunicja w kalibrze 9x19. Co należy przez to rozumieć? 9 to jest średnica pocisku, 19 to jest długość łuski. Troszkę jej historii. Została zaprojektowana w 1902 roku przez George'a Lugera. Dlatego nosi nazwę Luger bądź Parabellum. Stała się uniwersalnym nabojem wojskowo-policyjnym na całym świecie. I w chwili obecnej jest używana w pistoletach maszynowych, w karabinkach PCC, czyli Pistol Caliber Carbine. Jeśli chodzi o budowę, na samym wierzchołku mamy pocisk. I tu właśnie zależy od długości lufy. Podczas spalania materiału miotającego, jaką uzyska prędkość, a gwint zapowiada ruchu obrotowemu, dzięki czemu ten pocisk nie koziołkuje w czasie lotu i ma bardziej płaski tor lotu. Tak, dalej mamy łuskę, kryzę łuski, która współpracuje z pazurem wyciągu. Dookoła mamy denko łuski, które współpracuje z czołem zamka i z wyrzutnikiem. Na samym środku mamy spłonkę. W momencie uderzenia w nią iglicy następuje zapalanie materiału inicjującego, który znajduje się w tym miejscu. Później przechodzi do ładunku miotającego i ciśnienie wypycha nam pocisk światłem lufy.
Tutaj mamy amunicję pośrednią 223 Remington. Dlaczego pośrednią, nie karabinową? Ponieważ jest pośrednia pomiędzy amunicją karabinową a pistoletową. Jest w kalibrze 5,56 na 45. Pewnie słyszeliście, bo Wam się kojarzy z amunicją wojskową NATO. Różni się ona ciśnieniem oraz wagą pocisku. Tutaj pocisk jest lżejszy. Jeśli chodzi o budowę, to jest praktycznie to samo. Może najpierw opowiem Wam historię. Została zaprojektowana na prośbę wojska w 1958 roku i przyjęła się jako M193. Była używana w karabinkach M16. Jeśli chodzi o różnicę w budowie pomiędzy amunicją pistoletową, to możecie zauważyć, że pocisk jest bardziej stożkowaty oraz łuska jest butelkowa. Wystarczy wziąć go do ręki, kciukiem nacisnąć na urządzenie powrotne i je po prostu wyciągnąć. Teraz tym samym ruchem, którym broń się reguluje, wyciągamy lufę z komorą nabojową, czyli krótki odrzut lufy z przekoszeniem w płaszczyźnie pionowej. W ręku już mamy lufę z komorą nabojową. No i w ręku zostaje nam sam zamek. Mamy podstawowe przyrządy celownicze, czyli mucha, szczerbinka. Te są akurat z Warena, typowo tarczowe, bardzo wyraźne. Tutaj znajduje się okno wyrzutowe łusek, które nam odpowiada za ekstrakcję czy to pustej łuski, czy to amunicji. Tutaj mamy pazur wyciągu, który współpracuje właśnie z zamkiem. Jeśli broń jest zareglowana, pazur zahacza się o kryzę łuski. W momencie cofania się zamka pobiera on ją z sobą do tyłu. Tutaj mamy wskaźnik napiętej iglicy. Oczywiście w środku znajduje się sama iglica. Te dwa występy, które są w tym miejscu, jest to szyna zamka. Dzięki temu, że zamek jest obsadzony na szkielecie, zamek może się poruszać do tyłu, jak i do przodu. Tutaj mamy czoło zamka, które nam odpowiada za pobranie kolejnej sztuki amunicji z podajnika magazynka, pchając o jej denko, tak? Tutaj znajduje się wewnętrzna blokada iglicy. To właśnie jest jeden z bezpieczników. Jeśli po prostu ta blokada nie będzie wciśnięta, bo ona współpracuje z szyną spustową. Tam jest taki występ, który podczas pokonywania drogi języka spustowego szyna spustowa cofa się w tył i tym występem właśnie nam podnosi wewnętrzną blokadę iglicy. Jak widzicie, jest wciśnięta. Możemy wyciągnąć iglicę na zewnątrz. Ona wychodzi z kanału iglicznego.
Jeśli ona jest wyłączona, iglica nawet nam nie ruszy. W środku mamy samą iglicę, tu widzimy jej część w formie takiej jakby literki L. Ona jest oczywiście na sprężynie. Jeśli sprężyna jest rozprężona, tak, to wtedy dochodzi do napięcia iglicy. Widzimy, widzimy. I w tym położeniu właśnie nam zostaje. W momencie pokonywania drogi języka spustowego, w mechanizmie właśnie odpowiadającym za zrzucenie iglicy mamy występ, który go właśnie będzie nam opuszczał. Sprężyna generując ruch do przodu, iglica uderzy nam bezpośrednio w spłonkę, tak? Tutaj mamy lufę z komorą nabojową. Przede wszystkim zwróćmy uwagę na komorę nabojową. Tak, tutaj mamy wślizg. Jeśli nabój jest pobierany, przyciskiem zostaje on wsunięty do komory nabojowej. W środku mamy stożek przejściowy. Ja mam gdzieś tu zbijaka, za chwilę Wam zademonstruję. Tak, czoło zamka napiera nam na denko łuski, uderza wślizgiem, wchodzi nam do komory nabojowej i w środku stożek przejściowy jest zahaczony, nie ma możliwości, oczywiście samą łuską, nie ma możliwości, żeby przesunął się dalej. Sama komora nabojowa rygluje się nam z zamkiem. Po co się broń rygluje? Ponieważ w momencie odpalenia materiału miotającego w środku wytwarza się bardzo duże ciśnienie i to nas chroni przed tym, żeby nie otworzyć zamka wcześniej, bo doszłoby do rozerwania łuski, która by skutkowała tym, żebyśmy mieli tak jakby w ręku granat odłamkowy, nie dość, że poważnie by zagroził naszej broni, to również co gorsza naszemu życiu i zdrowiu, tak? Tu mamy brody odpowiadające za prawidłowe ryglowanie. Później Wam pokażę, mamy taką żerdź w blokadzie zamka, tak? Ona się zahacza właśnie o ten moment i nie pozwala broni wyjść dalej. Sama lufa, tak jak już wspomniałem, podczas miotania pocisku nadaje jej prędkości, a dzięki temu, że jest gwint w lufie, pocisk nabiera ruchu obrotowego. Dlaczego ma ten ruch obrotowy? Dlatego, żeby pocisk leciał płasko, bo inaczej doszłoby do koziołkowania.
No i w ręku zostaje nam urządzenie powrotne. Czym jest to urządzenie powrotne? Ono odpowiada za całą automatykę broni. Urządzenie powrotne jest to po prostu sprężyna, w przypadku Canika nawinięta na żerdź stalową, bo w większości współczesnych pistoletów jest to element plastikowy, tak, tylko sprężyna jest metalowa. Dlaczego odpowiada za całą automatykę broni? Ponieważ kiedy zamek jest w tylnym położeniu, sprężyna jest sprężona. W momencie, gdy opuszczamy zamek, sprężyna magazynka podnosi podajnik do góry z amunicją, czoło zamka pobiera amunicję za denko łuski, tak jak Wam pokazywałem, ślizgiem właśnie wchodzi do komory nabojowej, a reszta energii rygluje nam w sposób prawidłowy broń. Zacznijmy od początku. Tutaj mamy szynę akcesoryjną w standardzie Picatinny. Możemy podpiąć sobie wskaźnik laserowy, latarkę bądź trenażer strzelecki. Tutaj mamy na samej górze wyrzutnik. On współpracuje z pazurem wyciągu oraz cofającym się zamkiem. W momencie, kiedy zamek się cofa, pazur wyciągu ciągnie właśnie pustą łuskę za jej kryzę. W momencie cofania uderza denkiem o wyrzutnik i dzięki czemu dochodzi do ekstrakcji pustej łuski. Tu Wam już wspomniałem, to są prowadnice zamka. Współpracują z szyną zamka, dzięki czemu pistolet może pracować, tak? Zamek porusza się do tyłu, jak i do przodu. Tutaj właśnie mamy blok ryglowy, który odpowiada nam za prawidłowe ryglowanie broni. W momencie krótkiego odrzutu lufy broń przemieszcza się w płaszczyźnie poziomej, tak? Dzięki czym występom przekształca się w płaszczyznę pionową i dzięki temu mamy cykl pracy broni, tak? Czyli krótki odrzut lufy, cofa się w tył z przekroszczeniem w płaszczyźnie pionowej. Możecie to zauważyć podczas pracy lufy, gdy strzelamy, tak? To jest rozwiązanie większości współczesnych pistoletów. Tu, jak wspomniałem, mamy tą żerdź, która właśnie się nam zahacza o tą brodę zamka. Żeby zsunąć zamek właśnie ze szkieletu, wystarczy zdusić tą blokadę. Jak widzimy, żerdź nam opada i pozwala zdjąć zamek. Tutaj mamy szynę spustową, która współdziała z mechanizmem spustowym. Oczywiście ściągając się do końca, w skrajnym momencie iglica opada. Tu mamy występ, o którym wspomniałem, który współpracuje z wewnętrzną blokadą iglicy. No i oczywiście szyna spustowa współdziała również z językiem spustowym. Co do języka spustowego, w środku mamy taki języczek. Jeśli nie będzie on wciśnięty, nie ma możliwości, żeby wykonać cały cykl pracy w tył. Musimy go wtedy nacisnąć i wtedy będzie się nam przemieszczał. I możemy pokonać całą drogę szyny spustowej.
Tutaj mamy dźwignię zrzutu zamka, tak? Jest to on w zwykłej sprężynce i tutaj właśnie mamy tą żerdź, o której wspominałem. Ona współpracuje z podajnikiem. Jeśli w podajniku nie ma amunicji, to ten występ właśnie nam podnosi i wykonuje ten sam ruch, który pokazywałem Wam na początku filmu. Wystarczy, że podniesiemy tą dźwignię do góry, tak? W momencie, gdy wepnę pusty magazynek, jak zauważycie, zostanie uniesiony. A jeśli załaduję amunicję, w tym przypadku zbijak, amunicja treningowa, on się nie podniesie. Oczywiście tutaj mamy sam kabłąk. A po co jest kabłąk w pistolecie lub w każdej innej broni? Po to, żeby nie cisnąć przypadkowo spustu. Mamy sam chwyt. Oczywiście też mamy przycisk zwalniania magazynka. On jest na sprężynce. Kabłąk magazynka ma taki specjalny występ, który po prostu nam automatycznie jakby swoim ruchem pokonując, o, udaje mi się go wcisnąć, swoim ruchem po prostu napiera, że on wywołuje swoją pracę i się po prostu odklikuje, zatrzaskując magazynek. No i mamy samo gniazdo magazynka. Przed nami znajduje się sam magazynek. Na samym górze mamy jego szczęki. Po co są szczęki? Po to, żeby nam amunicja nie wypadła, a dzięki temu, że zamek pokonuje ruch poziomy, czoło zamka jest w stanie pobrać sobie nabój z podajnika, tak? Jeśli chodzi o sam kadłubek, tutaj mamy właśnie ten występ, który współpracuje z przyciskiem zwalniania magazynka i to on jest odpowiedzialny za to, żeby ten magazynek został w sposób prawidłowy umieszczony w gnieździe magazynka. Jeśli chodzi o rozłożenie, tutaj jest bardzo prosto w przypadku większości współczesnych pistoletów. Na dole mamy oczywiście stopkę, która ma wycięcie na płytkę oporową i tą płytkę oporową należy wcisnąć do środka, czy to wybijakiem, czy jakimś podobnym przedmiotem i zsunąć ją w przód. Tak? Tu mamy sprawę o wiele bardziej uproszczoną. Jak widzimy, na wierzchu jest płytka oporowa, należy ją pociągnąć do góry i zsunąć stopkę. Przytrzymujemy palcem, bo ona może odlecieć, czyli sama stopka, cały mechanizm magazynka, no i kadłubek, tak? Kadłubek ma tutaj nacięcia informujące nam o ilości amunicji, która nam jeszcze została w magazynku. No i oczywiście sama prowadnica stopki zamka. A na stopce mamy szynę.
Omawiając cały mechanizm, tu mamy płytkę oporową, która ma za zadanie oporować, tak, żeby wypychać podajnik do góry. Mamy sprężynę. W momencie ładowania magazynka ona się spręża, w momencie podawania ona się rozpręża. Bardzo proste. Na samej górze mamy podajnik, który ma tutaj specjalny występ. I teraz mnie się pytacie, dlaczego on nie jest płaski. Po to, żeby amunicję umieścić dwurzędowo. Co to znaczy? Ja zaraz sięgnę po zbijaki. Nie o takie ustawienie mi chodzi, że dwurzędowe, tylko po prostu jest amunicja i na nią nałożona jest kolejna sztuka i tak do zapełnienia pełnego magazynka. A co to ma na celu? Ma to na celu po prostu to, żeby więcej amunicji można było pomieścić w magazynku. Żeby złożyć, robimy to samo, tylko że w odwrotnej kolejności. Wkładamy podajnikiem do góry, zduszamy właśnie tą sprężynę. Ona jeszcze jest nowa, dość ciężko chodzi, później się wyrobi i próbujemy trafić szyną na prowadnicę stopki. Wkładamy i płytkę oporową dociskamy palcem. Jeśli się zapadnie, wszystko jest w porządku, magazynek jest w sposób prawidłowy złożony. Jak widzicie, broń mamy rozłożoną do czyszczenia i konserwacji. Żeby ponownie ją złożyć, chwytamy za zamek i tym samym ruchem, który następuje ryglowanie broni, tylko zrobimy to w odwrotnej kolejności, czyli przekoszenie w płaszczyźnie pionowej, pion, poziom, tak, pion, poziom, tak jak działa blok ryglowy, tak? I w tym momencie będzie łatwiej pokazać, przed krótkim odrzutem lufy broń się nam rygluje. W tej pozycji jest zaryglowana. Komora nabojowa oraz zamek stają się elementem monolitycznym. W momencie, gdy pada strzał, opada nam ciśnienie i broń się odryglowuje, czyli następuje krótki odrzut lufy, po czym się przekasza w płaszczyźnie pionowej. Tak? Ale dalej sobie właśnie omówimy w następnym odcinku podczas cyklu pracy broni. Wkładamy urządzenie powrotne i teraz dzięki temu występowi w Caniku bardzo łatwo możemy trafić szyną na jej prowadnicę. Musimy wyczuć przód, tył i naciągamy delikatnie do tyłu. Teraz sprawdzamy, czy broń jest prawidłowo złożona. Sprawdzamy współdziałanie mechanizmu. Pada suchy strzał. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Ja Wam dziękuję, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że pomogłem paru osobom. Nie chciałem Was po prostu męczyć tym 28-minutowym materiałem. Rozbiłem go na dwie części, więc za tydzień porozmawiamy sobie o terminologii, o bezpiecznikach, które w tej broni się znajdują oraz omówimy cały cykl pracy broni. Dlatego był dzisiejszy odcinek, żebyście zrozumieli, co z czym współpracuje. Później po prostu będzie nam to łatwiej sobie zaprezentować, tak? Ja dziękuję Wam. Jeszcze raz Wam życzę zdrowych, rodzinnych i spokojnych świąt. Pozdrawiam Was, cześć.